Witam wszystkich serdecznie we wtorek, 26 maj 2020 roku. Nazywam się Sławomir Mosulak, urodziłem się w Bytomiu, obecnie przebywam w Cannock na terenie Wielkiej Brytanii. Tematem dzisiejszego spotkania będzie temat tańca towarzyskiego. Jest to taka moja przygoda związana w moim życiu. I opowiem Państwu tutaj taką historię, jak to wszystko się zaczęło i dlaczego to mnie spotkało w moim życiu. Będąc nastolatkiem i chodząc do technikum elektronicznego, w klasie nie posiadałem żadnej dziewczyny i też w tym samym okresie czasu taki był zbieg okoliczności, że mój brat miał wesele, oczywiście starszy. No i zaistniała taka sytuacja, że podczas oczepin złapałem muszkę i przyszło mi tańczyć z dziewczyną, która złapała welon. Jako nastolatek, no te moje doświadczenia były takie, powiedzmy sobie, mizerne, bo w ogóle ten temat mnie nie interesował i podczas tego tańca tą dziewczynę bardzo zdeptałem, było mi tak bardzo niekomfortowo się czułem. No ale jak to na weselu, gdzieś to tam się po rodzinie to rozbiło, nikt później nie pamiętał. Ale <clears throat> tą drogą zacząłem myśleć, co ja mogę w swoim życiu zmienić, ponieważ kolejne wesela w rodzinie miały nastąpić i były już zaplanowane. Więc pomyślałem sobie, że może trzeba by było się nauczyć, żeby tak źle nie wypaść, jakby udało mi się kolejnym razem złapać taką muszkę. Rodzice oczywiście się dowiedzieli o moim problemie, bo to był jakiś element, który spowodował, że się troszeczkę bardziej zamknąłem w sobie. No i podowiadywali się też trochę po swoich znajomych, no i okazało się, że koleżanka mojego ojca z pracy, jej syn tańczy. No i zostałem zaproszony na takie zajęcia taneczne, no i się udałem na te zajęcia taneczne. Przychodząc, zobaczyłem, że jest wiele dziewczyn, więc to mi się bardzo spodobało, ponieważ jak już wspomniałem, w klasie elektronicznej nie posiadałem żadnej dziewczyny w technikum w swojej klasie. Także mówię, o, jest dobry punkt zaczepienia, no plus wiadomo, nowe grono znajomych, nowe doświadczenie, zobaczymy, czy będzie fajnie. Pomimo wielu przeszkód, jakie miałem po drodze, postanowiłem dążyć i kontynuować to, ponieważ mój trener twierdził, że jestem głuchy jak pień.
Te moje ambicje były temperowane, bo mi się wydawało, że jest to super, a tu się okazało, że tak faktycznie nie jest. I w tym momencie gdzieś ta ambicja we mnie została i chciałem udowodnić, że nie jestem taki zły, że coś potrafię osiągnąć w życiu. Również od dziecka moją taką pasją było oczywiście zdobyć jakiś medal, puchar. Bardziej to było związane z piłką nożną czy hokejem, ale jak już zacząłem swoją przygodę z tańcem towarzyskim, powiedziałem, a czemu nie? Może uda się spełnić jedno z marzeń. I jeżeli Państwo widzą, tutaj za mną udało mi się z Polski trochę przywieźć medali i dzbanków. Jest to szereg osiągnięć, które zrobiłem w swojej karierze. Więc udowodniłem sam sobie, że można, tylko trzeba chcieć i kolejnym etapem było to, że żeby to osiągnąć, trzeba było być bardzo wytrwałym i zdeterminowanym, ponieważ krok podstawowy niby się wydaje prosty, ale w rzeczywistości tak nie jest, bo jest bardzo wiele elementów. Ja Państwu to dzisiaj pokażę, jak można sobie skomplikować albo utrudnić. I to nie jest to, żeby sobie utrudniać, tylko to jest prowadzenie i pokazanie, żeby osiągnąć wyższe szczeble, to te podstawy muszą być pielęgnowane i muszą być coraz lepsze i lepsze. Bo można coś jako amator zrobić, czy pozer, a żeby osiągnąć sukcesy, trzeba zostać profesjonalistą. A żeby zostać profesjonalistą, trzeba bardzo dużo włożyć wiedzy teoretycznej, jak i praktycznej do swojego życia. Także tutaj jest taki element. I <clears throat> na początku, jak większość z nas nic nie wie o tańcu towarzyskim, to ja się tam dowiadywałem różnych rzeczy. A więc ja powiem Państwu, jaka jest taka podstawowa różnica. Tańce towarzyskie dzielimy na dwie grupy. Są latynoamerykańskie. A tańce standardowe to są takie tańce, powiedziałbym, balowe. Większość naszych rodziców, babci to po prostu jest zachwycona, bo kobieta jest w pięknej, długiej sukni, mężczyzna jest we fraku i się tak zachowują z taką bardzo wielką kulturą, są tacy poważni i sobie tańczą.
Natomiast tańce latynoamerykańskie, no to jak sama nazwa wskazuje, to przyszło z Latynosi, to troszeczkę tutaj więcej mieli wkładu i tutaj jest trochę więcej powycinane, dziewczyny są bardzo skąpo poubierane, taniec jest bardzo żywy, energiczny, taki pełen werwy. Ja postanowiłem zaczerpnąć obu tych dwóch stylów, żeby poczuć różnicę i powiem Państwu, że różnica jest bardzo duża i trzeba we wszystkim się odnaleźć, ale to też pozwoliło mi określić samego siebie, gdzie ja jestem, w którym punkcie jestem. I na początku tańce latynoamerykańskie to było coś, co mnie naprawdę napawało, żeby się rozwijać, bo można było pokazać się przed kolegami, zwiększyć akceptację w grupie, pokazać się na dyskotece, zatańczyć jakąś dyskotekę w parze i człowiek rósł w ich oczach. Ale z biegiem czasu, już idąc na studia i podnosząc swoje kwalifikacje taneczne, doceniłem tańce standardowe. I teraz z perspektywy czasu zawsze się zastanawiałem, dlaczego to tak jest, że większość lubi tańce szybkie, a później dopiero osoby starsze lubią tańce wolne. A no właśnie to chyba jest wszystko związane z dojrzewaniem i przekazywaniem różnego rodzaju dziedziny, doświadczeń oraz zmieniania kierunków, bo my możemy sobie obrać jakiś cel, ale po drodze mamy różne takie ścieżki zawiłe i gdzieś tam się musimy jakoś ukierunkować. Ale najważniejsze to jest spróbować tego, aby móc tego doświadczyć, bo wszyscy ci, którzy nie byli na takim turnieju albo nie tańczyli na parkiecie, nie są w stanie sobie wyobrazić, jakie to są emocje. To jest coś takiego, to trzeba przeżyć po prostu, bo można sobie taki turniej tańca obejrzeć w telewizji i jak się ktoś na tym nie zna, no to przełącza kanał dalej, ktoś, kto już wie, o co chodzi, ogląda z zaciekawieniem, co można poprawić, jak się zachowywują profesjonaliści, aby osiągnąć te sukcesy, co można podpatrzeć. A będąc na turnieju i tańcząc, to w ogóle to już człowiek żyje samym sobą, to są pełne emocje. Także ciało jest takie nabuzowane, wszystko chodzi, bo się uczestniczy w wydarzeniu. Także to jest takie bardzo duże doświadczenie życiowe, które podnosi nasze wibracje i zwiększa w tym samym nasze zaangażowanie. I chyba tutaj jest cały klucz, że to zaangażowanie w każdej dziedzinie życia powoduje to, że dążymy do celu, który sobie ustalimy.
Więc ja może przejdę za chwileczkę do pokazania takich podstawowych kilku kroków, abyście Państwo widzieli różnicę. Nadmienię jeszcze jeden ważną rzecz. Jeżeli chodzi o tańce standardowe, to turniejowymi tańcami w tym gatunku tańca jest, albo możemy zaliczyć 5 takich tańców. Jest to walc angielski, tango argentyńskie, walc wiedeński, quickstep i foxtrot. A jeśli chodzi o tańce latynoamerykańskie, jest to brazylijska samba, kubańska cha-cha, kubańska rumba, hiszpańskie paso doble i amerykański jive. Niektórzy jive'a mylą z rock'n'rollem, ale jest to bardzo taki fajny, wesoły, żywy, dynamiczny taniec.